Kryminalni z Komendy Wojewódzkiej w Bydgoszczy uzyskali informację, że mężczyźni zamieszkujący na terenie ogródków rekreacyjnych mieszczących się na bydgoskim Szwederowie mogą być zamieszani w handel narkotykami. Z dalszych policyjnych ustaleń wynikało, że planują oni przerzut większej partii środków odurzających do dalszej dystrybucji. Dostawę zaplanowali na miniony poniedziałek. Wtedy, krótko przed dwudziestą drugą, przyjechali samochodami na teren ogródków, po czym z jednego z nich wyciągnęli trzy pakunki i zanieśli je do altany. Chwilę później wkroczyli tam kryminalni. Gdy funkcjonariusze weszli do środka, mężczyźni byli w trakcie ważenia dostawy. Podczas przeszukania policjanci zabezpieczyli oprócz wspomnianych paczek również poporcjowane już w woreczki susz oraz biały proszek, dwie wagi, a także puste foliowe opakowania. Funkcjonariusze sprawdzili jeszcze altanę należącą do drugiego z nich, a mieszczącą się na tym samym terenie. Tam również znaleźli biały proszek, ale już w mniejszych ilościach. Obaj mężczyźni zostali zatrzymani w policyjnym areszcie. Zabezpieczony towar trafił do laboratorium kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej. Specjalistyczne badania wykazały, że w sumie kryminalni zabezpieczyli blisko pięć i pół kilograma amfetaminy i prawie zero przecinek sześć kilograma marihuany o czarnorynkowej wartości ponad stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Dzisiaj policjanci doprowadzili obu zatrzymanych do prokuratury, gdzie najprawdopodobniej usłyszą zarzuty.